Domu Kultury w Zwoleniu. Współfinansowany był w osiemdziesięciu pięciu procentach przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach priorytetu szóstego wykorzystanie walorów naturalnych i kulturowych dla rozwoju turystyki i rekreacji, działanie sześć jeden Kultura Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. W naszej bibliotece inwestycja obejmowała następujące zadania: elewację budynku i schodów zewnętrznych, zbudowanie podjazdu i toalety dla osób niepełnosprawnych, częściową wymianę okien, drzwi wewnętrznych budynku, instalację centralnego ogrzewania i wodno-kanalizacyjną, kompleksowe wyremontowanie wypożyczalni dla dzieci i młodzieży i dorosłych, holu, toalet. Inwestycja, o reali-, informacja o realizacji projektu Domu Kultury przybliżymy już, przybliży już pani Anna Wieczerzyńska, dyrektor Domu Kultury. Pragnę nadmienić jeszcze, że w ramach projektu przetłumaczono strony internetowe Biblioteki i Domu Kultury na język angielski. I koszt całego przedsięwzięcia wynosił sześćset osiemdziesiąt siedem tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt osiem groszy, w tym dofinansowanie w kwocie pięćset osiemdziesiąt cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zapraszam do zwiedzania i oglądania biblioteki, a później zapraszam serdecznie do Domu Kultury, do sali widowiskowej.
Bardzo, bardzo serdecznie witam Państwa w sali widowiskowej Domu Kultury w Zwoleniu, która w ramach projektu zyskała nowy wygląd i nowe wyposażenie techniczne. W imieniu organizatorów dzisiejszego spotkania, pani Bogusławy Jaworskiej, burmistrza Zwolenia, pani Ewy Kulińskiej, dyrektora Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Zwoleniu i swoim własnym bardzo serdecznie witamy Państwa na tym wydarzeniu. Witam serdecznie gospodarzy naszej ziemi zwoleńskiej i przybyłych gości. Są z nami pani Bogusława Jaworska, burmistrz Zwolenia. Witamy serdecznie. Pan Waldemar Urbański, starosta zwoleński. Wicestarosta zwoleński pan Arkadiusz Sulima. Zastępca burmistrza Zwolenia pan Włodzimierz Kabus. Ksiądz dziekan Bernard Kasprzycki, proboszcz z parafii pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Zwoleniu, ale również swoją obecnością zaszczyciła nas pani Edyta Sulima, sekretarz powiatu, pan Jan Nowakowski, sekretarz gminy. Witamy serdecznie pana Marka Olesińskiego, inspektora nadzoru, który czuwał tu nad wykonywaniem robót.
Gdzie jest pan Marek?
Odjechał pan Marek, ale jest z nami wykonawca, pan Piotr Bawula. Witamy bardzo serdecznie kierowników referatów Urzędu Miejskiego w Zwoleniu, prezesów stowarzyszeń, dyrektorów instytucji kultury i oświaty, bibliotekarzy, nauczycieli, rodziców, dziadków, dzieci i media. A jest z nami tu pani Ania Federowicz z Zwoleń dwadzieścia cztery, która informacje z dzisiejszego wydarzenia zamieści. Na pewno witamy serdecznie i witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich sympatyków Domu Kultury i Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Zwoleniu. Drodzy Państwo, Dom Kultury w tym roku obchodzi trzydziestolecie swojej działalności. Taki skromny jubileusz od, wraz z jubileuszem czterdziestolecia zespołu folklorystycznego Gotardowie odbędzie się dwudziestego piątego października, w najbliższą niedzielę, podczas trzydziestej drugiej biesiady gawędziarzy, poetów i śpiewaków ludowych w Zwoleniu. Jak łatwo wyliczyć, budynek ten powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i do chwili obecnej sala nam służyła przez trzydzieści lat. Dzięki projektowi, który zrealizowaliśmy, ta sala zmieniła swój imidż. Jak Państwo widzą, nowa scena, nowe kotary, nowe zasłony, nowa podłoga, krzesła, rolety, ogrzewanie, oświetlenie, a także technika tutaj zgodnie wypracowana z naszym akustykiem Robertem i reżyserka, w której on w tej chwili zasiada. Oświetlenie, <laughs> oświetlenie również wymieniliśmy w sali wystawowej Domu Kultury w Zwoleniu i zamieszczony został telebim na budynku Domu Kultury, o którym przechodnie i mieszkańcy tej ulicy mówią, że daje po oczach, ale to jest taka medialność. Na telebimie wyświetlamy plakaty, które informują, że Dom Kultury to nie tylko budynek, ale także działalność kierowana do naszego społeczeństwa. W imieniu swoim, pracowników Domu Kultury, wykonawców, którzy będą się tu prezentować, odbiorców, którymi Państwo są dzisiaj, a także ludzi korzystających z tej sali, chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować pani burmistrz Bogusławie Jaworskiej, która taki prezent nam z okazji jubileuszu sprawiła. Chciałabym również bardzo, bardzo serdecznie podziękować koleżance Ewie Kulińskiej, dyrektor Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Zwoleniu, która była beneficjentem tego projektu i zmagała się z całą procedurą papierkową, co przysparzało naprawdę wielu, wielu stresów. I tu duże brawa. Chciałabym poprosić panią burmistrz i pani, pani e, panią Ewę i w ramach takich skromnych podziękowań wręczyć kwiaty.
Nowy obiekt z zewnątrz i, i wewnątrz. I powiem tak, okazuje się, że jeżeli ktoś jest bardzo uparty i konsekwentny, to, to dochodzi do celu. Projekt, który panie tutaj złożyły, co prawda pani dyrektor Ewa Kulińska była liderem tego projektu, czyli cały ciężar i odpowiedzialność, jeżeli chodzi o rozliczenie, spoczywał właśnie na liderze. My wiemy, co to być liderem, bo mieliśmy taki lider, panie Piotrze, taki projekt, panie Piotrze, więc e, bardzo ciężko to było, ale, ale każdy projekt się kończy. E, powiem, że czasu miały panie i, i wykonawcy, i wszyscy, którzy się angażowali w ten projekt, bardzo mało, z uwagi na to, że w pierwszym rozdaniu, bo jak ja sobie dobrze przypominam, osiemnastego kwietnia, bo to dla mnie taka szczególna data, dowiedzieliśmy się o tym, że można taki projekt składać. Ten projekt został złożony i okazało się, że alokacja środków była tak mała, że akurat nie wystarczyło. Tutaj dzięki uporowi pań, panie złożyły przy mojej podpowiedzi protest. Okazało się, że został uwzględniony i środki zostały przyznane. Natomiast czas na realizację był tak krótki, że ja tutaj bardzo paniom współczuję, bardzo serdecznie dziękuję i paniom, i wszystkim, którzy się angażowali, i zastępca, i moi pracownicy. Ja wiem, że dochodziło z pewnością do pewnych, do pewnych sytuacji bardzo nerwowych, bo, bo krótki termin trzeba było się wywiązać. Też prosiliśmy tutaj o przesunięcie terminu raz i drugi, ale ważny jest efekt końcowy. Ważne jest to, że ten projekt został zakończony. Jak pani dyrektor powiedziała, co prawda jubileusz mamy w niedzielę uroczysty, to tak jakbyśmy się już nie musieli z samorządu przygotowywać, bo prezent już jest. <laughs> Natomiast powiem tak, jeżeli chodzi o biblioteki, to nie wiem, czy Państwo wiedzą, bo, bo tutaj finansowy montaż gdzieś nam się przewija. Jest pokazany? Nie, nie jest. Chcę powiedzieć, że z tej kwoty, o której pani dyrektor mówiła, bo patrząc tak z boku, został całkowicie przebudowany budynek wewnątrz, prawda, bo i, i, i łazienki, i ta część socjalna, i, i czytelnie, a, i wszystkie drzwi. No w zasadzie wszystko jest nowe, świeże i część zewnętrzna, czyli elewacja. A, I chcę powiedzieć, że koszty, o których powiedziałam, są niższe niż koszty, które zostały wmontowane tutaj, w tą salę i w salę wystawienniczą. Patrząc z zewnątrz, doszliśmy do wniosku, że mm, trochę brakuje tutaj tej elewacji, jeżeli chodzi o Dom Kultury, ale nie można było do tego projektu dołączyć akurat e, tego zakresu. Dlatego też tutaj e, Wiemy dobrze, szkoda, że pana konserwatora nie ma, bo, bo byśmy usilnie prosili, albo, no nie wiem, zresztą to są przepisy, które mówią o tym, budowlane. Miało być prościej, a okazało się, że tak prosto nie jest, bo myśleliśmy, że składając dokumenty na zgłoszenie uda się jeszcze w tym roku zrealizować to zadanie, ocieplenie i umalowanie tej części właśnie, w której jesteśmy, zewnętrznej. Okazało się, że procedury niejako uproszczone tak się wydłużyły, że musimy mieć projekt, pozwolenie na budowę, więc przez zimę, myślę, zostanie to zrealizowane, przygotowane na wiosnę. Przystąpimy do, pani dyrektor przystąpi do, do dalszych części inwestycyjnych. Mnie bardzo cieszy to, że, że jednak te inwestycje są, są to pieniądze jest jeszcze z poprzedniego okresu programowania. Jesteśmy już w nowym, ale jak widać jeszcze te środki gdzieś tam na horyzoncie się znajdują i ci, którzy zaryzykowali, wykonali, ale ogromnym nakładem pracy. I raz jeszcze z jednej strony przepraszam, że namawiałam, a z drugiej strony bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za ten wkład pracy, za wysiłek, który, który włożyli wszyscy, którzy pracowali przy, przy tym zadaniu, przy tym projekcie, ale efekt jest imponujący, więc gratuluję z całego serca. Jeżeli chodzi o biblioteki, to jest tak, że w zasadzie mm, państwa mm, biblioteka tutaj macierzysta została na końcu tak przywrócona do, do świetności, dlatego że i, i Strykowice Górne, i biblioteka w Jasieńcu, no została nam jeszcze w Sycynie, ma może nieco, nieco gorsze warunki, ale, ale dobrze, że się tak dzieje, dobrze, że to są środki unijne, bo każdy z tych obiektów, o których powiedziałam, został po części, z większej części sfinansowany właśnie z środków zewnętrznych, z środków unijnych i dlatego nie tylko cała Polska, ale my też jesteśmy elementem wypięknienia naszej ojczyzny, co bardzo cieszy. Dziękuję bardzo.
Stay. I would only be in your way, so I go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you. You You, my darling, you. Mm. Bittersweet a memory. That is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you, you need. And I will always love you. I will always love you. You. Lecz on nie zaznał odtąd snu, a ona tak szeptała mu: ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była blada tak i drobna tak jak w polu mak. On chciał dobrze i miał sklep, i serce dał jak ciepły chleb. Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamęścia, no chyba że zdarzy się cud. Niedobrze potem było z nią, do U S A ją jeden wziął i tam nie kochał, tylko bił i grając bingo piwo pił. Co ona była szara mysz, a z miastka wciąż nadchodził list. Powracaj, gdy ci szczęścia brak, a ona mu pisała tak.
Ty nie mów do mnie w romantycznej walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów. Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz ciała mego lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyścia, no chyba że zdarzy się cud.
Wpadł na parkiet stary gazda, ostra była wtedy jazda, lecz nie liczą się drobiazgi, gdy wokoło lecą drzazgi, szarpią gazdą dziwne triki, rodem prosto z Ameryki, tak buzuje krew górala, gdy nim zbrzydnie czarna lala. Tańcz, nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz, niech ludzie się gapią, tańcz, aż skurcze cię złapią, tańcz, na pełnych obrotach tańcz, bo minie ochota, tańcz, nic nie myśl na razie, tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz. Każdy gazdę podpatruje, dzikie ruchy naśladuje, nikt gdzieś nie podpiera ściany, cały naród poszedł w tany, ni to foxtrot, ni krzesany, nowy taniec wąż szarpany, ledwo trzyma się tańc buta, widać z tego wir się uda. Tańcz, nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz, niech ludzie się gapią, tańcz, aż skurcze cię złapią, tańcz, na pełnych obrotach tańcz, bo minie ochota, tańcz, nic nie myśl na razie, tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz. Szarpie mama, szarpie tata, szarpie stryj, żona brata, szarpie sąsiad i sąsiadka, nawet babka szarpie dziadka. Rządzi krajem styl szarpany, to zasługa czarnej damy, dowód na to, że nowości zawsze biorą się z miłości. Tańcz, nie żałuj podłogi, tańcz, niech niosą cię nogi, tańcz, niech ludzie się gapią, tańcz, aż skurcze cię złapią, tańcz, na pełnych obrotach tańcz, bo minie ochota, tańcz, nic nie myśl na razie, tańcz, jak gazda w ekstazie, tańcz.